osiemnasta trzydzieści minęła. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na niedzielne główne wydanie zbliżeń. Burze i ulewne deszcze kolejny raz dają się we znaki mieszkańcom regionu. Do tej pory strażacy interweniowali ponad dziewięćdziesiąt razy, głównie w powiecie świeckim. Ucierpieli między innymi mieszkańcy Pruszcza, gdzie woda wdarła się na posesję i zalała piwnice i garaże. Na Kujawach i Pomorzu wciąż obowiązuje alert pogodowy.
Od trzech godzin praktycznie grabię, że tak powiem, traw, wodę, bo kora wypłynęła, tutaj po prostu było jezioro, wszędzie wszystko było pozalewane.
Zalane podwórka, garaże i piwnice. Tak po trwającej pół godziny ulewie wyglądał Pruszcz w powiecie świeckim.
Były podtopienia, nie wiem czy najmocniejsze u nas. Przypuszczam, że tu całe osiedle i ten, oni nic lepiej od nas nie, nie, nie wyglądają i ten. Po prostu była na, taka ulewa, że, że no, tyle tysięcy litrów wody przyjąć w pół godziny.
W powiecie świeckim kujawsko-pomorscy strażacy interweniowali najczęściej, bo aż czterdzieści pięć razy. Poza Pruszczem skutki ulewy odczuli także mieszkańcy Gołuszyc, Różanny i Stążek. Burzowo było także w Bydgoszczy i Toruniu. W zachodniej części regionu obowiązuje ostrzeżenie drugiego stopnia przed burzami, we wschodniej pierwszego. Burzom towarzyszyć mogą także porywy wiatru do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę oraz opady gradu. Alert pogodowy na razie obowiązuje do północy, ale gwałtowne zjawiska atmosferyczne mogą pojawiać się jeszcze w najbliższych dniach. Monika Buzalska, T V P trzy Bydgoszcz.
Silne opady deszczu utrudniały kierowcom powroty do domów. Niedziela to ostatni dzień długiego weekendu. Ruch na trasach wciąż jest duży, ale do tej pory było względnie bezpiecznie. Inaczej niż w kraju, gdzie od środy do soboty na drogach zginęło piętnaście osób, a dwieście osiemdziesiąt jeden zostało rannych.
Niezachowanie bezpiecznej odległości między pojazdami. Według wstępnych ustaleń policji to przyczyna zdarzenia, do którego doszło w podbydgoskim Tryszczynie na drodze krajowej numer dwadzieścia pięć. Najpierw na tył samochodu osobowego najechała inna osobówka. Następnie doszło do zderzenia aut, które usiłowały ominąć utrudnienie. Nikt nie został ranny. W związku z powrotami z długiego weekendu od rana na drogach był spory ruch. Kierowcom w dotarciu do celu nie pomagała pogoda.
Cała droga w deszczu, z tym, że w pewnym momencie ten opad był bardzo obfity i naprawdę trzeba było ograniczyć prędkość.
Pada deszcz, jest mokro na pewno i ślizgo, nie? I trzeba jeszcze bardziej wolniej jechać.
Jeździć ostrożnie, to jest najważniejsze.
No nie wiem, no to słońce czasami przeszkadza, bo jakieś okulary przeciwsłoneczne. No i nie pić, nie? To jest, to, to jest ważne, nie? Też pij, jeść, nie jedź.
Od środy do soboty kujawsko-pomorscy policjanci zatrzymali trzydziestu ośmiu kierujących pod wpływem alkoholu. W kraju to blisko tysiąc sto osób. W niedzielę, mimo wzmożonego ruchu, obyło się bez zatorów przy zjeździe z autostrady A jeden od strony Trójmiasta.
Nie, w ogóle nie było korków. No właśnie, <laughs> przynajmniej jak na razie.
Są roboty drogowe w okolicach Gdańska. Nie wiem, czy to oznakowanie, które jest, jest poprawne, czy wszyscy je poprawnie odczytują, bo są dwa pasy ruchu na przykład, a, a wszyscy jadą lewym pasem tylko.
W związku z dużym ruchem na drogach funkcjonariusze apelują o przepisową jazdę, dostosowanie prędkości do warunków atmosferycznych oraz zaplanowanie przerw na trasie.
Warto też sprawdzić stan techniczny naszego pojazdu, którym się poruszamy. To też gwarantuje nam bezpieczeństwo na drodze. Przypominamy też, że funkcjonariusze będą cały czas czuwać na naszych drogach.
Od środy do soboty na drogach regionu doszło do jedenastu wypadków. Zginęła jedna osoba, a jedenaście zostało rannych. To więcej niebezpiecznych zdarzeń i więcej poszkodowanych niż rok temu.
Przypominają plaże, mogą być jednak śmiertelną pułapką. W ostatnich dniach po wiślanych łachach w Toruniu spacerują całe rodziny. To skrajna nieodpowiedzialność, alarmują ratownicy WOPR. O tym, dlaczego jest to tak ryzykowne, Olga Taraszka i jej gość.
Gdy spada poziom wody w Wiśle, na rzece pojawiają się piaszczyste wyspy, które przyciągają mieszkańców i turystów. By na nie nie wchodzić, przestrzegają ratownicy WOPR. Razem ze mną Wojciech Lewko, prezes WOPR w Toruniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego tak zwane łachy są niebezpieczne?
Jest wiele czynników, ale takie podstawowe. Łacha to nic innego jak odkryte dno rzeki. Ale rzeka to jest nurt. Nurt to jest prąd wody. I jeżeli ta, ten, ta, ta łacha się odkryje, nigdy nie wiemy, czy pod tą łachą ten nurt, ta woda nie drąży sobie jakiegoś tunelu. Czyli przebywanie na, na łasze może doprowadzić do tego, że nawet nie wiedząc o tym, wchodząc na łachę, że część łachy może się zapaść. A wtedy interwencja nasza, jeżeli jest natychmiastowa, to jest naprawdę bardzo trudna, no bo osoba może być przysypana piachem, zalana wodą i, i to grozi naprawdę śmiercią albo, albo kalectwem.
Czy w ostatnich dniach jest więcej takich interwencji na łachach, że zauważacie, że co niektórzy nie zdają sobie sprawy z tego zagrożenia?
To znaczy właśnie w ostatnich dniach mamy bardzo dużo interwencji. Najgorsze jest to, że to z, z reguły nie są pojedyncze osoby, ale całe rodziny. Kobieta, mężczyzna i dzieci. I często te dzieci właśnie wchodzą. Ja wczoraj miałem cały, cały dzień dyżur, też interweniowałem w stosunku do jednej pani, która też weszła na łachę, a dzieci wchodziły na takim wypłyceniu, miały do wody do, do łydki i właśnie na tym wypłyceniu ten piasek może się zachowywać jak bagno.
Może po prostu wciągać.
Jaki jest obecnie poziom wody w Wiśle?
No, na dzień dzisiejszy, na, teraz na godzinę jest metr siedemdziesiąt siedem. To jest taki średni stan wody. Także yy, yy, łachy się już pojawiły od jakiegoś czasu. Przypadki zapadnięcia się łachy i, i tak dalej, to yy, sam osobiście parokrotnie widziałem, jak takie rzeczy następowały, ale w tym momencie w danej, na, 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 na danej łasze nie było ludzi. I całe szczęście, bo się nikomu nic nie stało.
Tu postawmy kropkę. Dziękuję bardzo za rozmowę. Tak jak Państwo słyszeli, łachy, choć piękne, bywają zdradliwe, dlatego dla własnego bezpieczeństwa lepiej podziwiać je z daleka.
O czym mówiła Olga Taraszka. Im bliżej wakacji, tym więcej apeli o oddawanie krwi. Tym razem taka możliwość pojawiła się w parafii pod wezwaniem Bożego Ciała w Bydgoszczy, gdzie wierni mogli się podzielić tym najcenniejszym lekiem.
Mirosław Manys od ponad czterdziestu lat jest honorowym krwiodawcą. W zbiórkach krwi uczestniczył tak często, że stracił rachubę.
Jeżeli są ludzie, którzy potrzebują i są tacy jak my, którzy no, no z chęci serca potrafią dać część siebie, to, to w każdej chwili jestem gotów oddać tą krew.
Tym razem taka możliwość pojawiła się w Bydgoszczy. Krwiobus zaparkował przy parafii Bożego Ciała. Chętni do podzielenia się cennym lekiem mogli to zrobić zaraz po mszy.
Krwi się nie wyprodukuje, nie zastąpi się tego niczym, także to jest bardzo istotne. To nie boli, a się pomaga. W bardzo szybki sposób można pomóc innym ludziom.
Krew to życie, sama się nie, nie wytworzy, dlatego warto pomagać. To jest najważniejsze. To jest życie nasze, nie? Wiadomo, pomoc innej osobie bezinteresowna dla mnie jest akurat najważniejsza. A poprzez to mogę w jakiś tam sposób pomóc.
Ksiądz Ryszard Pruczkowski organizuje zbiórki kilka razy w roku. Tym razem akcja odbyła się pięćdziesiąty raz.
To dzielenie się kropelką krwi to jest taka odpowiedź na miłość, jaką Chrystus nam okazał za nas umierając, a my naszą kropelką ratujemy jednym życie, innym przywracamy zdrowie.
Najbardziej brakuje krwi grup zero R H minus, A R H minus i B R H minus. Oddając ją, można uratować komuś życie.
Trzeba znaleźć sobie tą kropelkę dobroci, żeby podzielić się tą cząstką siebie z tymi osobami, które tak naprawdę w tym momencie nie potrzebują niczego innego, tylko właśnie tej dobroci, tego serca, tej kropli krwi, którą my możemy oddać jako osoby zdrowe.
Krew można oddać także w poniedziałek, w Skępem oraz w Świeciu. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Zmieniamy temat. Grudziądz i Bydgoszcz to dwa kolejne miasta regionu, gdzie odbywają się koncerty z okazji święta województwa. Ze względu na pogodę wydarzenia przeniesiono pod dachy, ale muzycznych wrażeń nie brakuje. Mieszkańcy Grudziądza mogą usłyszeć między innymi Justynę Steczkowską i Krzysztofa Cugowskiego, a w Bydgoszczy grają Luk, Bisz i orkiestry dęte z regionu.
To jest absolutnie wyjątkowe wydarzenie w skali świata. No, jakby gramy jeden z największych koncertów na pewno w Polsce, a jeśli nie w tej części Europy. Prawie trzystoosobowa orkiestra, wspaniałe spotkanie, będzie wspaniała atmosfera i, i, i dużo, dużo, do, dużo, mam nadzieję, dobrej muzyki w wykonaniu wspaniałych muzyków Rebel Babel Ensemble, ale przede wszystkim właśnie tych, tych niesamowitych, cudownych orkiestr z państwa regionu.
Świetny koncert, mam przyjemność wziąć gościnny udział i cieszę się <laughs> z racji tego święta, ale też przede wszystkim dlatego, że niesamowitą sprawą jest usłyszeć swoje utwory też w aranżach na dwieście pięćdziesiąt prawie instrumentów dętych. To jest niesamowita sprawa, coś totalnie wyjątkowego.
Ona jest wyjątkowa dlatego, że zrzesza jakby orkiestry dęte z całego regionu. Mamy orkiestry dęte, które przyjechały do nas praktycznie z każdej części województwa, a warto wspomnieć o tym, że w wielu miejscowościach regionu, w wielu miejscowościach Polski orkiestra dęta jest jedynym ośrodkiem kultury w miejscowości. Dlatego to jest takie ważne, żeby ci ludzie spotkali się w jednym miejscu i zagrali jednym głosem.
To był także wyjątkowy dzień dla miłośników fortyfikacji. Po raz drugi zorganizowano święto Twierdzy Toruń. Wiele atrakcji przygotowano między innymi w Forcie Pierwszym.
Fort jest imponujący. Jest z atrakcjami. Zainteresuje każdego.
Ja jestem zachwycony, bo zwiedzam prawie całą twierdzę Toruń na tych dniach dzisiaj po prostu. Przyjechałem kawałek drogi akurat z Warszawy. No deszcz jest, ale no mi kompletnie to nie przeszkadza.
Obiekt Fort Pierwszy został wybudowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku. Budowa jego trwała cztery lata. Wspaniały obiekt o niezwykłej architekturze, gdzie jest nowienniczej, troszeczkę poniekąd, a bardziej w kontekście również militarnym, który mógł za-, zasobić około czterystu żołnierzy w obiekcie. W ramach Święta Twierdzy Toruń będzie pokazywany wspaniały most, który jest podnoszony podczas właśnie szturmu na fort oraz także będzie zwiedzanie całej fortyfikacji pancernej właśnie Fortu Pierwszego.
Idea to jest zbliżanie ludzi i fortyfikacji. Fortyfikacje to jest zespół budowli, które były, które były wznoszone w momentach zagrożenia danego kraju, danego, danego regionu atakiem wroga. No i wtedy należało się bronić. W Toruniu akurat większość fortyfikacji wzniesionych zostało podczas zaborów przez, przez, przez Prusaków, potem, potem przez, przez Cesarstwo Niemieckie. Przyjeżdżają do nas turyści, odwiedzają gotycki Toruń, opowiadamy im o, o piernikach, o Koperniku, ale też coraz więcej osób zainteresowanych jest właśnie fortyfikacjami.
A teraz samochodowa podróż w przeszłość. Małe Fiaty, zabytki europejskiej, ale i amerykańskiej motoryzacji zaparkowały w Brodnicy. Na zlot samochodów z duszą przyjechało kilkaset pojazdów.
Mimo upływu lat nadal świetnie się prezentują, chociaż niektóre z nich wymagały lekkiego odświeżenia, tak jak sprowadzony z Francji Citroën B dwanaście z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku.
dziewięćdziesiąt dziewięć lat ma w dniu dzisiejszym, nie? W przyszłym roku będzie miał stówę. No, został silnik wyremontowany i całe, całe nadwozie odnowione.
Na drodze ciągle dobrze sprawuje się również Austin F X cztery, czyli klasyczna londyńska taksówka, która tym razem kurs miała do Brodnicy.
Wychodziły do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, te dwa modele są z ostatniego tego rocznika, później już wracały w innych budach, a w tej chwili jeżdżą praktycznie takie same, tylko elektryczne po Londynie.
Były też modele, które nawet nowe rzadko były widywane, tak jak na przykład Opel Kapitan z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku.
Firma niemiecka robiła te auta w egzemplarzach, z tego co kojarzę, jak żeśmy doczytali, siedemnaście tysięcy sztuk wyszło tylko na cały świat. Mniej więcej, z tego co wiemy, zostało takich sprawnych na chodzie o jakieś trzy tysiące.
Zabytkowe samochody przyciągnęły wielu fanów klasycznej motoryzacji.
Ciekawe sprzęty różne. Można przypomnieć sobie dawne czasy i jest co pooglądać.
Wydarzenie z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością.
Przyjeżdżają chętnie często, żeby pokazać swoje perełki, które gdzieś trzymają w garażu, gdzieś tam w piwnicy. Mają raz do roku tą możliwość wyjechania, zaprezentowania się tutaj na pięknym zlocie. Także z roku na rok tych pojazdów coraz więcej przybywa.
To już ósma odsłona brodnickiego zlotu pojazdów zabytkowych. W tym roku wzięło w nim udział ponad trzysta pojazdów. Dla zbliżeń Dominika Sikorska.
Sporo dzisiaj działo i dzieje się także w sporcie, przynajmniej część tych informacji przekaże Państwu Mirosław Wysocki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dwa srebrne medale w wioślarskich Mistrzostwach Europy do lat dziewiętnastu wywalczyły polskie czwórki podwójne. W regatach w Kruszwicy zarówno w żeńskiej, jak i męskiej osadzie płynęli zawodnicy z klubów regionu.
Błażej Barański, W T W Włocławek, Remigiusz Matulewicz, Zawisza Bydgoszcz oraz Jakub Olszewski i Aleks Narożny to skład polskiej czwórki podwójnej, która z powodzeniem wystąpiła w finale Mistrzostw Europy. Od startu prowadzili Włosi, płynący swoim tempem. Biało-czerwoni do ostatnich metrów rywalizowali ze Szwajcarami i udało im się zająć drugie miejsce.
Włosi wyszli od początku, później trzymaliśmy, chcieliśmy się przez cały wyścig ze Szwajcarami, na ostatnie pięćset uciekliśmy. Fenomenalny wyścig, kurczę, przepiękny. Z chłopakami obstawialiśmy, że możemy jechać na medal, ale musieliśmy mieć chłodne głowy przed dzisiejszym wyścigiem.
W czwórce juniorek płynęła Zuzanna Królikiewicz z A Z S U U M K Toruń, a także Zuzanna Czaja, Anna Solarska i Wiktoria Syrytczyk. Ten wyścig także wygrała osada z Włoch, a Polki o srebro walczyły z Czeszkami. O drugim miejscu biało-czerwonych zdecydowało ostatnie pięćset metrów.
Więcej o sporcie jak zwykle po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Zapraszam, Mirosław Wysocki. Dziękuję bardzo. A w głównym wydaniu zbliżeń teraz to wszystko. Nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.